Żadnej nocy ostatnio nie Proszę?
Tam masz torbę. Nie,
Nie, a może posiedzicie chwilę jeszcze.
Pójdziemy, już pójdziemy, dziękujemy bardzo.
Jurek wyjedzie.
A który on jest rocznik? Bo on jest najstarszy, tak?
On jest 38.
Który?
38.
30.
30.
A nadzieja znów wstąpi w nas.
To najpierw bracia.
To dzwoń z
Nieobecne pojawią się cienie.
I to tak się będzie cały czas uwieczniać?
Uwierzymy kolejny raz
Jak my będziemy jeść?
Nie chce mi się tam stać na drugim końcu, ja w ten sposób.
w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
Tak.
I choć przygasł świąteczny gwar,
Cześć, cześć, właśnie siadamy do zupy grzybowej.
bo zabrakło znów czyjegoś głosu,
Szybko, a nie, bo nikt nie złapał, w związku z tym nas też nie.
przyjdź tu do nas i z nami trwaj.
No, droga była fantastyczna, poza tym, że złośliwe słońce nam świeciło ciągle w oczy.
Wbrew tak zwanej ironii
Może na obwodnicy trochę było wilgoci, ale nie ślisko.
Właśnie.
No i siadamy do stołu. Słucham, ucałuję rodzinkę, ucałuję. No. No, trzymaj się. No, cześć, syneczku, do zobaczenia.
Siano jest.
Cześć, pa. Z pozdrowienia.
Czy jest gdzieś więcej opłatka?
Myślę, że tu jest dużo opłatka. To jest nóż, widzę, to jest do otwierania.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest,
Słuchajcie, my obchodzimy piątą.
bo są z nami, choć w innej postaci.
Znaczy piąty raz się łapiemy opłatkiem. To trudno.
I przekonaj, że tak ma być,
W towarzyszeniu.
że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć.
No bo już
I tym razem będą żyć wiecznie.
Kochane jesteście w ogóle, że jesteście.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy
By ci się dobrze mieszkało.
Na razie to jest ruina.
Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
No ale będzie. Żeby ten Andrzej tu życzył góry. Ona ma chłopaka lepszego.
Nie, nie chcę.
Chodź,
No ale...
piąty raz.
A nadzieja znów wstąpi w nas.
Myszko.
No mieszkanie masz jest bardzo oryginalne.
Nieobecnych pojawią się cienie.
A teraz dziury.
Uwierzymy kolejny raz
Ale jakie bardzo fajni robotnicy, ja ich bardzo lubię.
w jeszcze jedno Boże Narodzenie.
Mój Boże, to jest cały czas.
I choć przygasł świąteczny gwar, bo zabrakło znów czyjegoś głosu, przyjdź tu do nas i z nami trwaj. Wbrew tak zwanej ironii losu. Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są
Ojciec wiedział, że on wyjeżdża.
puste miejsca przy stole.
Wtedy to się trzeba
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole.
Papierosy.
Jeszcze raz pozwól cieszyć się dzieckiem w nas i zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.